No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten przepiękny kałaszek. Trzeba było napisać w komentarzu, jaki serial ostatnio oglądałeś i na końcu napisać cyfrę siedem. Zobaczymy, kto skina wygrywa. Dzisiaj też będzie oczywiście skin do wygrania i pa- i pamiętaj, że na dziesięć tysięcy subskrypcji postaram się rozdać kilka kos dla Was za darmo, więc subskrybuj kanał. Zobaczmy, kto wygrywa z wczorajszego odcinka. Jest to, uwaga, Matiku. Mega materiał, ostatnio oglądałem Dextera siedem. Pozdro, gratulacje, wygrywasz skina. Żeby go odebrać, wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądać filmy na bieżąco. Jak zauważysz twój komentarz, to od razu ci skina wysyłam, tak jak to ma miejsce co odcinek. Drogi widzu, ty masz dzisiaj tego skina do wygrania. Jeśli chcesz go wygrać, zostaw oczywiście subskrypcję z dzwonkiem, łapkę w górę i oglądaj do końca, żeby przekonać się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. Zapraszam do oglądania. Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G cztery Skinsie, kodzik Santi siedem, w tym miejscu sobie wpisuj. Z kodem Santi siedem na dzień nagrywania tego filmu masz aż dziesięć, dziesięć procent więcej do depozytu. To jest naprawdę fajną, fajną sprawą. Oczywiście pamiętaj, że strona jest tylko dla pełnoletnich przeznaczona, miej tego świadomość. Dzisiaj nowy event na stronie SkinRace, w którym również i ja chciałbym wziąć udział. Ten odcinek oczywiście tutaj gdzieś wklepie w ten, w, w, w zaplanowane filmy i będzie szybciej, natomiast filmy, które ujrzysz za kilka dni, no to były już nagrane na zapas przed tym eventem. E, więc tutaj takie małe info, mały spoiler od, dla Ciebie. E, no i co? No i oczywiście zostaw łapkę w górę i oglądaj do końca, żeby przekonać się, co trzeba napisać w komentarzu, żeby wygrać skina. E, skrzynki mamy następujące. Champion za czwórkę, tutaj mamy za czternaście, dwadzieścia, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt i sto dwadzieścia. Wszystkie dogłębnie przetestujemy dzisiaj na odcinku bitewek. E, no nie, nie zapowiada się, że będą bitwy, tak? E, ale dogłębnie przetestujemy te skrzynie eventowe. Mam nadzieję, że z którejś poleci nam minimum jakakolwiek kosa. Jeśli nie widziałeś odcinka na kanale drugim Santiago C S, to tam też otwierałem skrzynki eventowe, możesz wpadać na drugi kanał, tam również rozdajemy skiny. No a tutaj, tutaj przekonajmy się, czy ze skrzyni na przykład za czternaście złotych ujrzymy jakieś rękawice lub kosę. Byłoby to naprawdę, naprawdę coś pięknego. Kiedyś pamiętam, że jak otwierałem eventow-, eventówki na G cztery Skinsie, ale to tak z rok temu, to taka koska mi poleciała z eventowej, a nie wiem, czy czasem nie jakiś top drop typu kałaszek i hydropo-, kałaszek hydroponika. Coś takiego mi przez... O, ładnie poleciało. Za czternaście złotych taki skin. Mega mocna sprawa, mega mocna sprawa. Coś takiego mi właśnie przez myśl przelatuje, jak myślę sobie o eventach na G cztery Skinsie, że kiedyś naprawdę mega mi event oddał, mega fajne skiny zgarnąłem. Przy okazji też przypominam Ci, że otwierając skrzynie eventowe, dodatkowo zbierasz sobie klejnoty, które później możesz wykorzystywać w trybach eventowych, więc dzisiaj również sobie takie klejnoty wykorzystamy. Zróbmy sobie jeszcze dwa otwarcia tej skrzyni za dwie dyszki i przejdźmy do następnej, bo tych skrzynek troszkę jest, a nie chciałbym trzymać Cię w niepewności przez cały odcinek, jak dają to najlepsze. Zobaczmy sobie jeszcze dwa otwarcia teraz. Średniawka, no i teraz.
No, całkiem, no no, no to też, też średniawka, połowa w plecy. trzydzieści dwa złote skrzynia. Tych skrzynek niestety do bitew nie można dodawać. Nie wiem, czy to kiedyś się zmieni, czy nie, natomiast to są skrzynie tylko i wyłącznie do zwykłych otwarć. Fajnie dało Glocka w StatTraku Minimal Wear. Duży profit, duży, duży profit. A W P Ateris, jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz w komentarzu, jaką masz w tym momencie A W P w C S ie, jakiej A W P używasz. Daj znać i oczywiście pewnie, pewnie będzie drugie hasło, więc oglądaj do końca. Zobaczmy ostatnie otwarcie, niestety niebieskie skiny ze skrzyni za trzydzieści dwa złote. Zobaczmy skrzynię za sześć dyszek. Co tym razem, co tutaj dla nas szykuje G cztery Skins? Może jakaś koska, może jakieś rękawice. Sprawdźmy jeszcze kilka otwarć i przejdziemy na tą najdroższą skrzynię. Ona jest za sto dwadzieścia. Jest The Empress kałaszek. Ostatnio e, gadałem z widzem na Discordzie i takiego kałaszka sobie z G cztery Skinsa wypłacił. Mamy Shadow Key Stained, całkiem w porządku. Zostawię, bo też kilka kos będę dla Was rozdawał na dziesięć tysięcy subskrypcji, więc możliwe, że taką kosę będziesz mógł zgarnąć. Myślę, że tych kos będzie tak z cztery albo pięć na dziesięć koła dla czatu, więc warto też wbijać na stream, ale o tym pewnie będzie e, jakaś informacja, jakiś, jakaś zapowiedź tego streama i pewnie będzie całodniowy, jak znam życie. Będziemy świętować e, właśnie, o ile uda się tak szybko w miarę dobić, to myślę, że jeszcze w tym roku będziemy świętować dziesięć tysięcy subskrypcji. Także dołóż cegiełkę, jeśli nie masz subskrypcji, to dołóż cegiełkę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Safety Crew, sto dwadzieścia złotych skrzynia. Zobaczymy, jak z tej skrzyni nam dorzuci, czy tutaj coś ciekawego poleci. Mamy serum, to będzie drogi U S P za dwie stówy, ale niestety nie zwraca nam wartości otwarcia tej skrzyni. No i tak jak mówiłem o tym właśnie kałaszku The Empress, to ten kałaszek w stanie Field Tested wypłacił jeden z Was. Jeden widz właśnie chwalił się na Discordzie, gadaliśmy, pokazywał w gierce mi tego kałaszka. Nie do końca wiedziałem, że ten kałaszek tak pięknie wygląda. Naprawdę jest znakomity ten The Empress w grze. Coś wyjątkowego, coś wyjątkowego fajnie wygląda. Naprawdę nieźle wygląda. Stawiam, że jeszcze jedna jakaś kocka poleci, no tak by się odcinek miał skończyć. Sądzę, że jeszcze coś poleci. No musi chyba, co? No chyba musi. Wiecie co, ja sobie może to wszystko sprzedam prócz tej kosy. Ile my tu mamy? No nie jest źle, nie jest źle. Są rękawice, jest A W P Kraków, całkiem w porządku. Zróbmy sobie w takim razie opening do dziesięciu koła bez sprzedawania tych itemów. Tutaj bardzo fajnie, na plus sto dwadzieścia tutaj. No, w miarę w porządku. Tutaj będzie w miarę w porządku. Tutaj słabizna, więc od razu sprzedaję. Tutaj ten U S P nie wiem ile kosztuje. cztery stówy, więc w miarę w porządku. Tutaj, aj tam prawie był ten bajonet, co? Tam prawie był ten bajonet. Ostatnie otwarcie tej skrzyni.
Okej, tu będzie chyba profit. Tak, profit jest. Ile tutaj mamy? Dobra, to jeszcze raz do dziesięciu, jeszcze raz do dziesięciu. Liczę na to chociaż jeszcze jedną kosę, tak? No rękawice wypadły, ale chciałbym tutaj jakąś topową kosę zobaczyć na dzisiejszym openingu, żeby delikatnie też przyklickbaitować, tak? Żebyś tutaj kliknął w materiał, chociaż jak już jesteś, no to, to wiadomo, że klikłeś. <laughs> To wiadomo, że klikłeś. O, teraz ładnie, same czerwone skiny. Zobaczmy kolejne otwarcie. I zobaczmy, w tym momencie będzie to przedostatnie. Ładnie dało, trzy fajne awupki. No i w tym momencie ostatnie otwarcie skrzyni eventowej. Leci tylko i wyłącznie A W P Kraków. Sprzedaję sobie wszystko i słuchaj, zobaczmy sobie na event i w evencie mamy gem case'y. Mamy siedemdziesiąt siedem tysięcy, więc Destiny Case'a otworzę za sześćdziesiąt koła. Zobaczymy, co z tego Destiny Case'a poleci. Też możesz brać udział w rankingu, gdzie tutaj pnąc się na, na wyżyny możesz zgarnąć skiny przypisane do twojego miejsca. Ludzie biorą udział, więc możesz się zainteresować. Zostaje nam siedemnaście koła, więc otwórzmy, otwórzmy za dychę Ultimate skrzynię. Jest P dziewięćdziesiąt Chopper. I jeszcze tego Suprema sobie otworzę. Zobaczmy, co z tego wyleci nam. Oki. Leci nam taki mag. Jeśli chcesz wygrać skina z początku odcinka, to dodatkowo do poprzedniego hasła napisz jeszcze cztery tysiące. Na samym końcu komentarza napisz po prostu cztery tysiące. cztery zero zero zero. Serdecznie dzięki za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że Ci się podobał. Pamiętaj o kodziku S A N T siedem, który daje Ci aż dziesięć procent więcej przy każdym ewentualnym depozycie, do czego nie zachęcam. I skrzynkę na start Milspeka. Tak prezentuje się event. Mi się fajnie go otwierało, fajnie wygląda ogólnie ten event. Naprawdę, naprawdę tutaj grafik się postarał, tak? Postarał się grafik. Zapraszam Cię jutro na kanał, bo na pewno wpadnie coś fajnego. Do zobaczenia, do jutra. Trzymaj się, cześć.